Dobrze. Agnieszka próbuje wiązać chustę sposobem berberyjskim.
<laughs> Tak. Tu mi włosy wychodzą.
Podziwiamy.
Nie, no kurde.
Wbrew pozorom nie jest to proste zajęcie.
Tak samo jak jazda na wielbłądzie.
O, to w ogóle nie jest proste zajęcie.
Ani trochę. No ale dobra. Wygląda to jakoś?
Nie wiem, bo patrzę pod słońce.
<laughs>
Ale na pewno. Teraz jesteśmy na etapie gospodyni z Podlasia.
No jak? Na pewno zabawnie. <laughs>
Ale nie martwcie się, za chwilę dojdziemy do Berberów.
Poczekaj, to muszę sobie gdzieś włożyć. Spróbuję tu. Może na przykład tak.
Bo w sumie od Podlasia do Tatarów, od Tatarów do Berberów to wszystko ma sens.
Tak. Jedna wielka rodzina. Tutaj sobie rozwiążę z tyłu.
Tak, <laughs> nie jest to proste zadanie, jak sami widzicie.
Nie jest proste, naprawdę. Nie jest łatwo żyć na pustyni, zauważyłam.
Jak to? No problems.
No problem.
No woman, no cry.
Tak. O, coś sobie tu z tyłu rozpuściłam.
O, teraz mamy wersję
Czekaj. Tak.
bezwietrzna.
Ja strasznie dużo mam tego z tyłu, ale to dobrze. To teraz sobie na ryj.
<laughs> Na ryjo. Pustynia atakuje.
Czekaj.
Ale Agnieszka sobie radzi.
<laughs> Uwaga.
O, pięknie, proszę Państwa.
Teraz. <laughs> Tak.
Co za technika.
<laughs> To już jest profesjonalizm. Teraz sobie to zarzucę gdzieś tu.
Teraz mamy taką wersję na pół burzy piaskowej, bo ten nos jeszcze troszkę wystaje.
Tak. <laughs> Muszę jakoś oddychać, no.
No, jest to jakiś argument.
Czekaj. Czyli burza piaskowa, tak?
Burza piaskowa, proszę Państwa. Uwaga, zbliżenie na twarz.
Okej. To jest wersja na burzę piaskową.
Tak jest. Tutaj burza piaskowa.
Tylko nie można w tym oddychać, ale przynajmniej piasku się nie oddycham.
Cóż.
To jest wersja po burzy piaskowej.
Żeby złapać oddech. Jak troszkę zawieje, schowamy się za wydmę i mniej wieje.
Tak. A to jest wersja na teraz.
Tak jest. Pięknie.
Dzień dobry.
Dziękujemy bardzo.